Tytuł jest taki troszeczkę prowokacyjny i wrócimy, myślę, do niego na koniec prezentacji, a w trakcie będzie mowa o tym, yy, o tym, co to są rozwiązania systemowe, co to jest myślenie systemowe. Zacznę może od tego, jak to wygląda ze strony takiej trochę medialnej, co się słyszy. Yy, Wszyscy mniej więcej na pewno słyszeliśmy o katastrofie w Smoleńsku, która się stała. Tu właśnie jeden z głosów, zresztą to jest główny, nawet nie pamiętam do końca, jaka jest jego rola, ale to jest jakaś bardzo ważna osoba, która prowadzi całe dochodzenie. Wniosek jest taki, że katastrofa to wynik zaniedbań systemowych, czyli ta cała dyskusja, która skupia się na, na tym, co zrobił pilot, co zrobił kontroler, czy co zrobił prezydent, może się okazać, że dyskutujemy na poziomie dosyć powierzchownym, a przyczyny są jakieś głębsze. Także jest takie, takie dostrzeżenie, że tego typu problemy systemowe istnieją. Co więcej, ludzie zdają sobie sprawę, że potrzebują rozwiązań systemowych. Jeśli chodzi o aktualną powódź, przedstawiciele samorządów uważają, że potrzeba rozwiązań systemowych na szczeblu ogólnokrajowym. Nie zawsze, tak jak się mówi o rozwiązaniach systemowych czy podejściu systemowym, nie zawsze jest to właściwie rozumiane. Czasami jest to tak, że się wydaje, no tak, to rozwiązanie systemowe to tak, że rząd przyjdzie i wybuduje większe wały. To, to, to nie zawsze tak jest, tak, takie proste, ale do tego dojdziemy. Strajki pielęgniarek, trochę wracając w przeszłość, również tam to co chwila padały rozwiązania systemowe. Rząd jak nie płacił, nie chciał zapłacić pielęgniarkom, to mówił, no nie zapłacimy wam, bo potrzebne są rozwiązania systemowe. Yy, często. Ale to było dosyć takie powszechne rozwiązanie rzeczywiście, że, że jakoś sobie trzeba z tym poradzić. I to nie tak doraźnie, tylko żeby, rozumiem tutaj, możemy już wyczuć to znaczenie tego rozwiązania systemowego jest takie, żeby nie było ono, ono tylko doraźne, jednorazowe. Budowa strategii eduk- edukacji na rzecz społeczeństwa informacyjnego też zauważa się, że nie ma jeszcze rozwiązań systemowych. Także rozwiązując różnego rodzaju trudne problemy, z którymi, z którymi, z którymi się spotykamy, chcielibyśmy, żeby podejść do tego jakoś tam szerzej. A jak bywa w praktyce? Może, żeby przyjrzeć się po tych takich hasłach ogólnych, czym te rozwiązania systemowe są, czasami zastosujemy tutaj taką strategię odwrotną. Mhm. Żeby zobaczymy, czym są rozwiązania niesystemowe. I zobaczymy to na przykładzie. Światowa Organizacja Zdrowia ileś lat temu, to jest dosyć historia, historia jest prawdziwa, od razu powiem, chociaż wydaje się być niewiarygodna, ale jest potwierdzona w iluś, w iluś źródłach. To było około chyba trzydziestu czterdziestu lat temu, wybuchła dosyć prawie że o rozmiarze epidemii liczba chorób na, na, na wyspie Borneo. No i Światowa Organizacja Zdrowia postanowiła pomóc temu krajowi coś z tym zrobić. Więc myślenie często przebiega w taki właśnie sposób. No, każda przyczyna ma jakiś tam skutek i że musimy po prostu znaleźć tę przyczynę, ją wyeliminować i w ten sposób rozwiążemy problem.
Tego typu rzeczy nazywamy czasami modelami myślowymi. Coś, co często jest nieuświadomione, ale, ale w nas jest. Jak to przebiegało w tym przypadku? Czyli przyczyna i skutek, jeśli A, to B. W tym przypadku no, przyczyną malarii są komary. Tu są jakieś komórki malarii, które zaczynają się już jakoś tam rozmnażać. Yy, więc po zastanowieniu trzeba usunąć przyczynę komary. Jak usunąć komary? No trzeba jakieś środki chemiczne rozpylić. W tym przypadku byłoby to, było to D D T. Zabijemy komary, nie będzie malarii, problem rozwiązany. Czy aby na pewno. Pojawił się taki problem, może nie widać dokładnie, że nagle tym ludziom tam w Borneo, gdzie były ta akcja robiona, zaczęły się walić dachy na, na głowy, te takie słomiane, jakieś tam robione. No do końca nie wiadomo, czy to ma jakiś związek, czy nie. Ale jak się przyjrzano bliżej, to okazało się, że zabite zostały nie tylko komary, tylko różne inne owady. Między innymi, ja tu nie jestem ekologiem, ale, a przyrodnikiem, ale jakaś osa, która pasożytuje na gąsienicach. Więc jak te osy, które pasożytują na gąsienicach, zostały zabite, no to gąsienice mogły się bardzo swobodnie rozmnażać, a te gąsienice bardzo lubią jeść te, te słomiane dachy, więc one się wszystkie zawaliły. No cóż, no Światowa Organizacja Zdrowia jakoś przeprowadziła analizę, eksperci doszli do wniosku, że tak to wygląda. No i w tym momencie stwierdzili, no ale my sobie z tym poradzimy. Zamiast dachów słomianych damy dachy blaszane. Nie ma problemu, teraz gąsienice już nie zjedzą nam tych blaszanych dachów. No wprawdzie te dachy blaszane trochę gorzej wyglądają i są bardzo głośne. Wyobraźcie sobie taki jakiś monsunowy deszcz, który zaczyna walić na taki blaszany dach. Nie bardzo się daje spać. No ale to są jakieś już takie niewielkie dolegliwości. W końcu w porównaniu z problemem malarii nie jest to aż tak ważne. Ale, ale. Nagle się okazuje, że wybucha nowa epidemia. Epidemia tyfusu. Ale mają pecha ci na Borneo. Pecha? Czy też może jest to w jakiś sposób powiązane? Owady różnego rodzaju, nie tylko komary, są zjadane przez jaszczurki. W jaszczurkach to te środki chemiczne się powoli akumulują. Jaszczurki są zjadane przez koty. No i w kotach się na tyle to już jakoś na kolejnym szczeblu łańcucha pokarmowego zakumulowało, że, że koty tego w dużej części nie przetrwały, więc kotów zabrakło. Jak zabrakło kotów, no to zaczęły się rozmnażać szczury. Jak zaczęły się rozmnażać szczury, no to to jest raj dla różnego rodzaju chorób, dla rozprzestrzeniania się. Więc tak, to jest epidemia, która została przyniesiona, można powiedzieć, przez Światową Organizację Zdrowia dla mieszkańców wyspy Borneo. No cóż, co z tym możemy zrobić teraz? No i teraz przychodzi część najatrakcyjniejsza. No już trochę byli zdesperowani, jak sobie z tym wszystkim poradzić. Więc wymyślili, że zbiorą koty gdzieś z innych okolicznych krajów i spuszczą je na spadochronach.
Nie może indywidualnie, ten rysunek troszeczkę jest przesadzony. Każdy kot nie dostał spadochronu, tym niemniej były takie skrzynki, w które te koty zapakowali, spuścili je i te koty tam się, tam się rozłaziły. Więc morał tutaj, można powiedzieć, z tej historii jest taki, że sieć powiązań właśnie takich systemowych jest dosyć skomplikowana, jeżeli, że trzeba być tutaj ostrożnym, bo inaczej, jeżeli nie będziemy szukali rozwiązań systemowych, no to właśnie skończymy w ten sposób, spuszczając koty na spadochronach. Czyli doświadczenie, które tutaj było udziałem tych, tych osób, można by w ten sposób opisać. Zaczynają się teraz zastanawiać, no może to już nie jest tak, że to jedna przyczyna, jeden skutek, ale zanim do tego dojdą, to myślą, im mocniej naciskasz, tym silniejszy opór systemu. No próbują, próbują, a tu cały czas coś nowego wyłazi. To jest przykład takiego, po angielsku jest takie określenie messy problem, po polsku można jako brudny problem, czyli wszystko się rozłazi, jest taki bałagan, ciężko coś złapać, cokolwiek zrobimy, to pojawia się to w innym miejscu. Pewnie tutaj mamy, które jakoś próbowały utrzymać jakąś czystość, jeśli chodzi o dzieci przy jedzeniu, to doskonale tego typu problemy yy, znają. I zwykle, czasami jest zresztą tak w tych sytuacjach, że sprawy idą lepiej, zanim zaczną iść gorzej, czyli na początku, no fajnie, rzeczywiście komarów jest mniej, malarii być może chorób też jest mniej, no ale potem mamy jakieś inne, inne konsekwencje. No i trzecie wreszcie, że takie proste wyjścia z sytuacji prowadzą często tam, skąd właśnie chcemy wyjść. Czyli to można też powiedzieć, że tego typu problemy noszą też miano nazwy takich złośliwych, po angielsku jest to wicked problem. Nie jest tak łatwo sobie z tym poradzić. No i teraz, jeżeli chcemy coś z tym jednak zrobić, jeżeli chcemy podejść bardziej systemowo, to bardzo często, może jak się zapyta kogoś głośno, to jest to oczywiste, że jeden skutek może mieć wiele przyczyn. Tym niemniej, jak się patrzy na różnego rodzaju strategie, polityki, rozwiązania wdrażane, to, no, to nie za bardzo widać. Czasami rzeczywiście jest to poszukiwanie jednej, właśnie tej srebrnej kuli, która rozwiąże nam wszystko. Jeżeli mamy kilka przyczyn, to jest to pierwszy krok, żeby zobaczyć, że rzeczy są bardziej powiązane i poszukać bardziej systemowego rozwiązania. Może też tak być, że jedna przyczyna ma wiele skutków, czyli my rozpylamy D D T, żeby zabić komary, a jednocześnie robimy B i C. W większości wypadków nazywa się tego typu B i C jako skutki uboczne. Podczas gdy podchodząc systemowo powinniśmy zauważyć, że nie ma czegoś takiego jak skutki uboczne. Mamy po prostu przyczyny i skutki. Te skutki, które nam się podobają, to nazywamy, no to są skutki, a te, które nam się nie podobają, to nazywamy skutki uboczne, że to takie tam drobiazgowe. Podczas gdy patrząc całościowo widzimy, że, że one są jednocześnie, że nie możemy sobie tego tak, tak rozdzielić. Więc rozwiązania systemowe zmierzają do tego, żeby spojrzeć na sytuację bardziej całościowo i żeby znaleźć takie działania, gdzie jednak niewielki wysiłek, ale we właściwym miejscu wywołuje wielkie efekty. Nie zawsze jest to oczywiste, najczęściej nawet jest tak, że te, te rozwiązania, które natychmiast przychodzą do głowy, to są rozwiązania, które jeszcze pogarszają sytuację.